Czuję się tu trochę jak w modnej kawiarni gdzieś na wybrzeżu Kalifornii. Lada błyska tęczowo, a w szklance pieni się, tak, dobrze słyszycie, kawa. To jedna z najmodniejszych warszawskich kawiarni ubiegłego roku. Może dlatego, że czuć tu dobrą energię właścicieli, którą promieniują zza ściany. Tam znajduje się w końcu ich ceramiczna pracownia. Dziś z wizytą wpadamy do MUAS Coffee. No dzień dobry. Słuchasz podcastu Pożywka. Ja nazywam się Dominika Zagrodzka i opowiadam o jedzeniu. Wspomniałam o tej pracowni ceramicznej, bo to od ceramiki wszystko się tutaj zaczęło. Kati Romanowska i Łukasz Przygodziński, zwany też Czarnym, tworzą ceramikę, która przywodzi na myśl wakacje. Na talerzach, półmiskach i kubeczkach znajdziecie plaże z Dubaju, Islandii czy Bali. Kolorowe szkliwo tworzy tu niepowtarzalne wzory i rzeczywiście przypomina piaskowy brzeg omywany delikatnymi falami. Co najlepsze, to jest nie do końca zamierzony efekt.
Faktycznie jest tak, że ja po prostu sporo eksperymentuję. Daję sobie tego, że jakby wychodzę trochę poza ramy i nie traktuję ceramiki jako rzemiosła i pewnych procesów bardzo statycznie, tylko faktycznie trochę idę o krok dalej i ten pierwszy wave właśnie tak wyszedł, że ja po prostu coś tam zmieszałam, użyłam jakiegoś szkliwa z jakimś i wyszła ta pierwsza fala.
Hmm.
I pamiętam, to były tylko dwa szkliwa, dwa bardzo proste szkliwa, z których wyszła ta fala. I wtedy pomyślałam, że kurczę, fajnie by było pójść w tym kierunku.
Mhm.
I to nie to, że ja już tam widziałam plażę, i tylko po prostu te same połączenie, to, że one fajnie się pochłaniały wzajemnie, spowodowało, że okej, pójdę w tym kierunku, tylko okej, jak ja to zrobiłam?
Mhm.
Co ja dodałam? I to był właśnie ten moment, że nie miałam pojęcia, czego użyłam i mówię, dobra, spróbuję jeszcze raz.
Mhm.
I faktycznie chyba za trzecim czy którymś tam razem znowu to wyszło. I w to po prostu poczułam to, w tym kierunku poszłam i, i to się zadziało. A te wszystkie nazwy Bali, Ocean, te kolory, to nie wyszły ze zdjęć. Ja sobie nie znalazłam plaży Grecji i ją odwzorowałam, tylko najczęściej było tak, że po prostu ja mam pewne takie styki w głowie, że ja, ja jestem dobra w kolorach, ogólnie jestem dobra w estetycznych, takich kolorystycznych rzeczach.
Mhm.
I no i nie wiem, tak jak przykładowo jest Patera Iceland, no to po prostu kolory czerni, beże, brązy i takie piaski beżowe i to wszystko mi się po prostu kojarzyło z tą islandzką stroną w, w jesienią czy, czy zimą. To jest troszkę na odwrót. I te, jakby te nazwy też powodują, że to jest świetnie sprzedażowe marketingowo. To też to wszystko jakby, co jest bardzo ważnym aspektem w naszej jakby firmie i w tym, jak wygląda cała, cała jakby zaplecze i wizualna strona muas, tak?
Tak. Siłą rozpędu powstała nazwa muas, ponieważ Kati wykorzystała tę nazwę do swojego pierwszego projektu pracowni, która miała być taką pracownią między innymi architektoniczną. I później, kiedy zaczęła tworzyć ceramikę, ta nazwa się przyjęła i nie było sensu już jej zmieniać. Kati i Czarnemu wydawało się też naturalną koleją rzeczy, że skoro tworzą ceramikę i mają słabość do dobrej kawy, to czas najwyższy na własną kawiarnię. I tak w zeszłym roku na Mokotowie otworzyli MUAS Coffee.
Zaczęło się tak naprawdę ode mnie i od tego, że poszłam pierwszy raz na zajęcia ceramiczne. Pierwsze, drugie, czwarte, dziesiąte zajęcia i się mega wkręciłam w to. W trakcie jeszcze miałam jakiś taki przestój między skończeniem studiów a szukaniem pracy i pracowaniem w studiu architektonicznym. W Japonii miałam wyjeżdżać i dałam sobie po prostu czas na to, żeby jeszcze może tutaj zamknąć pewne sprawy, poukładać i jakoś ten czas się przedłużył. Japonia gdzieś tam się znalazła w oddali. Zaczęłam wtedy też Instagrama prowadzić. Ludzie zaczęli do mnie pisać, czy można kupić te naczynia. Pomyślałam, że dobra, no spróbuję. Raz się żyje, trzeba spróbować czegoś. Nie bardzo chciałam w tą architekturę iść, więc mówię, zobaczymy, co się zadzieje. I faktycznie wynajęłam sobie gdzieś tam studio ceramiczne, wtedy to na Wale Zawadowskim. U ceramiczki Fika Ceramika, Dorota. Tam byłam przez dwa lata i to jakoś się tak kręciło fajnie. Potem Czarny do mnie dołączył, zaczęliśmy szukać przestrzeni gdzieś indziej, już takiej swojej i znaleźliśmy tutaj na Mokotowie właśnie ten lokal, w którym jesteśmy.
Katę rzeczywiście poznałem dosłownie tuż przed tym, jak Katka zaczęła uczestniczyć w swoich pierwszych zajęciach ceramicznych. Wtedy chyba jeszcze żadne z nas nie podejrzewało, że, że, że zajdziemy tak daleko i, i prywatnie, i, i biznesowo. Katę od początku bardzo mocno jakby, wydaje mi się, wspierałem. Myślę, że Kata to potwierdzi. <laughs> W jej działaniach ceramicznych. Sam jestem, mimo technicznego wykształcenia, bo tak jak architektura Katy jeszcze jest jakoś tam zbliżona z ceramiką, tak ja jestem inżynierem <laughs> elektronikiem, więc to jest w ogóle gdzieś po na, na drugiej stronie tego bieguna artystycznego.
Mhm.
Natomiast mam w sobie duszę artystyczną, bo jestem od, od wielu lat muzykiem. A do ceramiki to dosyć płynnie przeszedłem, bo w przerwach od mojej pracy zawodowej jako sound designer po prostu łapałem się za wałek i pomagałem Kati w pierwszych projektach Zupełnie fizycznie, pomagając jej w tworzeniu, w tworzeniu naczyń i, i szukałem nowych wyzwań.
Mhm.
Ja jestem człowiekiem, który nie lubi się po prostu nudzić. Po prostu postawiliśmy z Katą wszystko na jedną kartę, wrzuciliśmy wszystkie nasze oszczędności do jednego worka i zaczęliśmy szukać lokalu i tak tutaj się znaleźliśmy. Usiedliśmy z Katą w pracowni i tak cholera, człowiek by się dobrej kawy napił, a nie ma. <laughs> W zasadzie znaczy nie, nie było tutaj tak naprawdę w okolicy gdzieś blisko żadnej kawiarni, do której moglibyśmy spokojnie rano sobie podskoczyć, złapać szybką kawę dobrą i jakąś bułę. To zadecydowało tak naprawdę o tym, że zaczęliśmy troszeczkę iść w tą stronę kawy. Zresztą patrząc ze względu też na naszą ceramikę, trochę, trochę o tym myśleliśmy, o jakimś ciekawym biznesowym crossoverze. Zwolnił się lokal tutaj obok naszego studia. No i to właściwie takie te trzy rzeczy, które się zbiegły w jednym momencie, spowodowały, że po prostu zdecydowaliśmy się na taki ruch, a nie inny i mówimy, dobra, robimy swoją kawiarnię, nie, nikt nas nie chce tutaj <laughs> poczęstować dobrą kawą, to musimy sami to zrobić. <laughs> I, i to w sumie był tak naprawdę taki punkt, od którego to wszystko się zaczęło.
Kati i Czarny są partnerami w pracowni ceramicznej, w kawiarni, ale i w życiu. Doskonale się uzupełniają, wspólnie rozwijają markę MUAS i tę pozytywną atmosferę tam naprawdę czuć. Kiedy przyszłam na wywiad, ugościli mnie kawą i miałam trochę takie poczucie, że nie jestem w pracowni, a po prostu w czyimś domu. To wrażenie potęgują też dwa duże psy, które po pracowni się przechadzają. Jak Kati i Czarny dzielą się obowiązkami i czy jest to takie proste, żeby połączyć siły zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym?
Jak to jest, że dwójka ludzi, którzy prywatnie są parą, jednocześnie prowadzą biznes i jeszcze się nie pozabijali, czasami bywa bardzo blisko. <laughs> Dosłownie tak.
Dosłownie blisko.
<laughs> I chyba wynika to z tego, że ja i Kata jesteśmy dosyć dużymi indywidualnościami, zwłaszcza, zwłaszcza Kata.
Mhm.
Ja jako inżynier gdzieś tam byłem szkolony do pracy w zespole, więc jest mi trochę łatwiej. Natomiast Kata rzeczywiście tutaj
W sumie pomimo, pomimo studiów architektonicznych powinnam coś wiedzieć na ten <laughs> temat, ale jestem już taką indywidualistką, że jednak no, nie przychodzi mi to łatwo.
tak, zdecydowanie. Natomiast no, wydaje mi się, że chyba kwestia pójścia na pewne kompromisy powoduje to, że, że udało nam się stworzyć coś fajnego. I tak jak na początku rzeczywiście każdy z nas próbowało robić wszystko i być specjalistą od wszystkiego, tak teraz już od dłuższego czasu zdaliśmy sobie sprawę, że po prostu musimy rozdzielić obowiązki i musimy się zajmować tak naprawdę tym, co, w czym jesteśmy lepsi, to raz, a dwa, co nam sprawia frajdę.
Mhm.
Ja na przykład jestem totalną nogą, jeśli chodzi o szkliwienie, mimo że obserwuję Katę od no, już pięciu lat ponad.
Jak Kata to robi. Nie jestem w stanie jakby podrobić jej szkliwienia totalnie. I, i w sumie odwrotnie, bo ja na początku jak szkliwiłem e, patery, to e, <laughs> nie dość, że Kata nie była w stanie tego powtórzyć, to również ja nie byłem w stanie tego powtórzyć.
Tak.
Jestem odpowiedzialny za, e, za robienie form, modeli, e, wszelkiego rodzaju udoskonalenia w, techniczne w pracowni, sprzęt, naprawy, e, jak i również papierologię.
Mhm.
Tego akurat nie lubię, ale Kata ma tak dużo innych rzeczy związanych z naszą działalnością, że po prostu wziąłem to na, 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 na swoje, na swoje plecy i, i staram się to robić, mimo że nienawidzę papierków. A Kata, no to może Kata opowie, za co jest odpowiedzialna u nas.
No co, za co mamy być odpowiedzialna? Za te najlepsze rzeczy, czyli za projektowanie kolekcji. W sumie to tak naprawdę z mojej głowy pierwsze pomysły wychodzą. Pewne rzeczy już się powtarzają, schematy. Wiadomo, yy, nie mam schematu na to, jak stworzyć pewien wzór. On jest jakoś tam powtarzalny, ale jednak nadal każda ta patera jest inna i czasami jest tak, że nawet kolor jest inny. I to tylko wychodzi dlatego, że na przykład część pater jest wyżej w piecu niż inne patery i wtedy ten kolor się zmienia. Także myślę, że to jest najfajniejsze w tym, że, że nie ma tej schematowości, że jednak każda ta rzecz jest trochę inna i czasami mówię, nawet wyciągnę i wydaje mi się, że użyłam jakiegoś koloru, a jednak coś się zadziało fajnego, co spowodowało, że, że to nie wyszło to, co miało wyjść. No, a oprócz tego zajmuję się... Czym jeszcze się zajmuję? Tym, żeby była dobra atmosfera, <laughs> wkurzaniem czarnego. <laughs> Przede wszystkim fizyczna praca, no bo to wszystko, co się dzieje tam, to jest prawie osiemdziesiąt...
Tak, ja jestem mózgiem, ty jesteś
No jestem tak, znaczy zawsze się śmieję, że jestem tym fizolem, <laughs> ale to trochę tak jest. Po prostu robię tą pracę w pracowni, tą trudną, fizyczną. Oczywiście Czarny też pewnymi rzeczami się zajmuje i, i jak odlewanie, czy właśnie wyrabianie gliny, które mi no z trudnością <laughs> ze względu na moją posturę przychodzą, ale tak, ale większość rzeczy po prostu ja tworzę, także tutaj nie ma armii, <laughs> jesteśmy tylko my.
Kati i Czarny równie dużą wagę co do naczyń przywiązują do kawy. Dobra kawa to rzeczywiście ich znak rozpoznawczy. W MUAS stawia się na kawę speciality, czyli tę najlepszej jakości z polskich palarni. Niedawno właściciele stworzyli nawet swoją własną mieszankę ziaren wspólnie z palarnią Kafar. W tej kawie wyczujecie nuty czekolady, jagód i kwiatów.
Zdecydowanie, zdecydowanie jesteśmy kawoszami.
Mhm.
Ja co prawda mam dosyć krótki staż jako kawosz. Dla mnie kawa kiedyś jakby zaczynała i kończyła się na Latte. <laughs> Na, na kawie latte z naprawdę dużą ilością mleka, a najlepiej to w ogóle jeszcze jakby jakaś czekoladowa posypka była. I dla mnie na przykład espresso to było, Boże, żeby pić espresso, to trzeba być jakimś dzikiem albo nie wiem kimś, bo to przecież wykrzywia gębę na drugą stronę. E, zaczęliśmy poznawać od zera ten świat kawy speciality. Aktualnie piję, piję, wydaje mi się, że spokojnie z litr kawy dziennie <laughs> wypijam, dobrej kawy, tak.
Mhm.
Um, i, I to espresso dla mnie też już jest, nie jest jakąś tam ziemią zakazaną, ale jest czymś tak naprawdę, od czego zaczynam każdy dzień.
Mhm.
Ja zawsze lubiłam kawę, w sumie na studiach to przelewałam też jej dużo, no ale faktycznie myślę, że to była taka podobna droga, że też jestem takim trochę świeżakiem w tej, w, w tym świecie kawowym, ale ja bardzo doceniam jakby smaki, nowości, też dużo chodzimy po restauracjach i, i ta kawa jest taką teraz ważną częścią dla nas.
Najciekawszą kawą serwowaną w MUAS jest jednak coś innego. Jako chyba jedyna kawiarnia w Warszawie, Kati i Czarny oferują gościom kawę nitro przez cały rok. To o tyle nietypowe, że serwowana na zimno kawa zazwyczaj pojawia się w kawiarniach tylko latem. Czym jednak w ogóle jest nitro i jak się je robi? Nitro to kawa parzona na zimno, czyli takie klasyczne cold brew, do którego dodaje się azot. Kawa nitro dzięki temu zyskuje sporą piankę kojarzącą się z taką pianką jak w piwie i lepszą teksturę. Jest po prostu bardziej kremowa.
Pomysł zrodził się na naszym krótkim tripie w Barcelonie, gdzie trafiliśmy do kawiarni palarni Nomad i tam spróbowaliśmy swojego pierwszego nitro. Ja jako umiarkowany fan Guinnessa już byłem jakoś tam zorientowany, na czym to, na czym to polega i mówię, kurde, azotowanie piwa, okej, kumam, azotowanie kawy, jest to dla mnie coś, coś nowego. I wtedy pamiętam, spróbowaliśmy swojego pierwszego w życiu nitro i było to nitro na ziarnach, już nie pamiętam, to była jakaś ciemnopalona kawa, ale nie pamiętam z jakiego regionu świata. I szczerze, nie zrobiło to na nas wow. Nie, nie było tak, że o kurde, ale to jest czad, tylko kurde, to jest ciekawe. Chyba da się zrobić to lepiej niż teraz właśnie spróbowaliśmy. I wróciliśmy do Polski i zaczęliśmy drążyć temat. Okazało się, że firma Hard Beans tworzy urządzonka bardzo fajne do macerowania kawy na zimno w przyspieszonym tempie. Robimy kawę nitro i cold brew robimy sami. I rzeczywiście założenie jest takie, że co by się nie działo, jaka temperatura minusowa nie będzie na dworzu, to u nas dostaniecie nitro i to nitro zawsze będzie świeże. Co więcej, jestem w stanie zagwarantować, że nie będzie tak jak w wielu kawiarniach, że nitro jest na przykład do jakiejś tam godziny, bo po prostu później nie ma. U nas, jak już widzimy, że w kegu się kończy, To wstawiamy, robimy nowe i za niecałą godzinę tak naprawdę mamy na kranie kolejną porcję świeżego nitro gotową do tego, żeby ją zazotować i, i, i wrzucić na, na szkło.
A teraz przenieśmy się na chwilę do sobotniego popołudnia w MUAS Coffee i spróbujmy różnych smakołyków, które tam serwują. Akcja degustacja. Jestem właśnie w MUAS Coffee i próbuję kilku rzeczy. Akurat jestem tutaj w weekend, więc trafiłam na przysmaki włoskie. Do tego oczywiście kawa. I ja mam tutaj kawę w dwóch wersjach, czyli w wersji na ciepło, klasyczny przelew, bo kawa przelewowa to jest coś, co ja bardzo lubię. Głównie dlatego, że można w niej wyczuć bardzo ciekawe nuty smakowe. Oraz mam tutaj muasowe nitro. Wszystko podawane jest w pięknej ceramice muas, więc to jest taki dodatkowy aspekt estetyczny, który działa na plus tej kawiarni. I pierwsze co, to spróbuję kawy. To jest Etiopia, ma być taka czekoladowo-orzechowa. Zaraz to sprawdzimy. Mhm. Ta kawa jest bardzo delikatna, bo przelewy w ogóle są dość delikatne, ale nie dajcie się zwieść, bo one mają więcej kofeiny niż kawa z ekspresu. Wynika to z tego, że ziarna po prostu mają dłuższy kontakt z wodą niż w ekspresie, gdzie tylko przez nie przepływa woda. Ta kawa tutaj jest bardzo smaczna. Rzeczywiście, ja w niej wyczuwam nuty czekolady, ale dla mnie ona też jest mocno chlebowa. Spróbujmy nitro, kawy serwowanej w wysokiej szklance. Ta kawa jest ultra delikatna, bardzo, bardzo leciutka, idealna na lato. Niestety teraz jest zima, ale już za niedługo, myślę, ta kawa będzie jeszcze lepiej smakować, bo właśnie ja kiedyś tutaj zresztą piłam ją w taki upalny dzień i ona była fantastyczna na odświeżenie, bo jest bardzo delikatna, ma lekko owocowy posmak i piankę, a pianka, słuchajcie, w każdym napoju jest zawsze czymś dobrym. Także na kawie się tutaj na pewno nie zawiedziecie. Spróbujmy natomiast słodycze. Mam tutaj na talerzyku sfogliatelle, czyli włoskie mm, ciastko rodem z Neapolu. To jest takie listkujące ciastko z kremowym, waniliowym środkiem. Ono trochę konsystencją przypomina ciasto francuskie. Spróbujmy. Tak samo też chrupie. Mm, fajne jest to, że ono nie jest super słodkie. Tutaj też was barista pyta, czy posypać je dodatkowo cukrem pudrem, więc jeśli chcecie sobie je troszkę jeszcze osłodzić, to ten cukier puder może być na górę dodany. W środku mamy nadzienie waniliowe.
I to nadzienie jest podrasowane skórką z pomarańczy i taką nutą korzenną. Ja tutaj wyczuwam trochę cynamonu, co sprawia, że to ciastko, które też mi się kojarzy z takim upałem, podróżami, wiecie, w pełnym słońcu, tutaj zyskuje taki trochę zimowy wymiar. Bardzo smaczna propozycja. A drugi smakołyk to dzisiaj cannolo, czyli rurka waflowa nadziewana ricottą. To jest trochę taki, ja się śmieję zawsze, nasz nadziewany faworek, bo ciasto jest podobne, też jest smażone w głębokim tłuszczu, też jest w takich bąblach od tego tłuszczu chrupiących, tylko po prostu jest zwinięte w kształt rurki, którą następnie się nadziewa. To też jest bardzo popularny przysmak na południu Włoch, na przykład też na Sycylii. I dzisiaj mamy go tutaj w dwóch wariantach. Jeden wariant to jest wersja z samą ricottą, a druga wersja to jest wersja pistacjowa. Ja oczywiście musiałam wybrać pistację, bo pistacja to jest moja wielka miłość. Próbujemy. To jest ciekawe mm, ciastko. Przede wszystkim dlatego, że jest bardzo mało słodkie. Zazwyczaj te waflowe rurki to jest taka cukrowa bomba. One są bardzo słodkie. A tutaj ta pistacja jest zrobiona na tak lekko słono nawet. Ten krem, mimo że jest go dużo, to bardzo dobrze się go je, bo on jest leciutki. I też mimo tego, że jest z ricotty, to właśnie dodatek tej pistacji sprawił, że jest naprawdę bardzo lekki, taki aksamitny i lekko słonawy. Dla wielbicieli pistacji to będzie ciastko idealne. Ja jedyny zarzut mam tutaj do samej rurki waflowej, bo moim zdaniem ona jest ciut za gruba. Ja wolę, kiedy te rurki są takie idealnie cienkie, no prawie że jak nasze faworki. Wiem, że wtedy jest ciężej z tym kremem, bo one mogłyby go nie utrzymać, ale właśnie takie cienkie cannolo to jest coś, co ja po prostu kocham najbardziej. Troszkę cieńsze, dlatego że ono wtedy jest też bardziej chrupiące, a to, co chrupiące, to jest właśnie to, co tygryski lubią najbardziej. To jest jednak bardzo drobny mankament. Ogólnie słodycze w MUAS mi smakują, podobnie zresztą jak kawa. W ofercie kawiarni pojawiają się też koktajle na bazie kawy. Ostatnim hitem jest Nitro Mango z warstwą skondensowanego mleka, musem mango i kawą. Z kolei jesienią miałam okazję spróbować tam tak zwanego Jungle Kick, czyli espresso połączonego z puree z kokosa, kapką słonego karmelu i marakują. Musicie przyznać, że brzmi oryginalnie, smakowało też naprawdę świetnie. Ciastka włoskie, których próbowałam podczas akcji degustacji, pochodzą z cukierni Amore by Mama Marietta. To jednak nie wszystko, co dostaniecie w MUAS.
Z ciastkami jest tak, że chcemy współpracować z rzemieślnikami, którzy lokalnie wypiekają na miejscu. Mamy sporo propozycji, też mamy wielu faworytów, którzy, których sami wybraliśmy. Amore by Mama Marietta, no to oni są w soboty i to już jest taka sobota włoska i nawet często do nas przychodzą klienci i pytają, czy będą w tygodniu. No jakby na razie mamy tylko w soboty i przychodzą. No przepyszne, przepyszne mają wypieki. Widzimy jakby, że jest na to chęć i, i faktycznie goście przychodzą i do tej kawy czasami potrafią nawet trzy ciastka wziąć. Będziemy na bieżąco jakby informować. Ja na Instagramie jakby cały czas codziennie wrzucam to, co podajemy rano, jak, jaki jest przelew, jakie są ciastka. Mama Mirka nas też zaopatruje. To mama e, Łukasza. Piecze e, takie tradycyjne e, ciasta, jak blok. Przepyszny, kleisty, z dużą ilością bakali, także faktycznie to był faworyt, ale też robi wafle tradycyjne, o które się pytali ostatnio e, goście. No i placek amerykański, taki klasyczny placek z jabłkami, Czarny się na tym wychował, dlatego teraz tak dobrze wygląda. No ale na pewno będzie przepysznie.
Mhm.
Staramy się to jednak fajnie skomponować z kawą i to, co właśnie podajemy.
Wspaniałą kropką nad i w kawiarni są naczynia, oczywiście, ponieważ Kati i Czarny mają ten przywilej, że mogą stworzyć sobie naczynia idealnie dopasowane do swoich potrzeb i myślę, że tutaj jeszcze w tej dziedzinie pewnie będą się też coraz bardziej rozwijać razem z rozwojem ich menu. Umówmy się, picie kawy w pięknej ceramice i zajadanie słodkości to jest taka podstawa, której oczekuję od kawiarni. Tutaj jest jednak jeszcze coś więcej. Wyczuwalna pasja właścicieli, potencjał na rozwój i kalifornijski, nonszalancki klimat. Odwiedzajcie to miejsce za każdym razem, kiedy potrzebujecie słońca. Tutaj jest ono i w filiżance, i na talerzu, i w uśmiechach baristów i właścicieli. Do zobaczenia przy Nitro.